Siema ziomaleczki, ziomale, witam u XaNToRa na kanale na wiejskim życiu nad morzem. I tutaj jestem poza domem. Niestety nie mam dostępu w ogóle do komputera w tej chwili, bo jestem 150 km od mojego komputera. I właśnie jestem ciekawy bardzo, bo widziałem, że w sklepie jest tutaj do kupienia coś takiego jak skrzynia siły. I czy tutaj pisze, co to jest? Skrzynia siły zawiera siłę do kolekcjonowania. Można otworzyć 5 razy. I tutaj za 10 kamyczków, 10 tych ametystów jest 100 siły. A tutaj za 12 ametystów jest nie wiadomo ile siły. I zaraz sprawdzę. Czyli dobra, kupuję tą skrzynię siły i ona tutaj będzie, tak, jest tutaj dostępna do odebrania. Ja mam 6 siły, nie? Dobra. Aha, dobra. To jest kwestia sporna tutaj, bo jak to się połączy, to da więcej energii, a jakbym to po prostu zwyczajnie... Czekajcie, jakbym to nie łączył, jak to połączyć? Jakbym tego nie łączył, to by dało mniej energii, bo właśnie po połączeniu to daje więcej energii. I gdybym miał na przykład, o właśnie tutaj taką energię malutką, jedną taką, to bym tej energii miał więcej. I trochę lipa to jest, że nie dało jednej malutkiej. No bo teraz tak. To mi daje 100. O. Nie, to jest dobry pakiet. To jest dobry pakiet, bo ta jedna już taka mała, jeden pakiet energii mi dał 100, tu daje mi 40, tu daje mi 5, a to daje 2. No to dało 150 za dwa kamyczki, dodatkowo 50 energii. Chociaż nie wiem, czy tutaj mi jedna energia jakaś nie leżała, nie zauważyłem, ale i tak opłaca się, opłaca się. Jeśli ktoś naprawdę chce naprawdę wydać sobie kamyczki, te ametysty na te 100 siły lub skrzynię siły, to zdecydowanie lepiej chyba jednak skrzynię siły. Tak więc fajnie. No, tu oczywiście jeszcze mogę pokazać, że co odblokowałem. Na razie nie mam wszystkiego, ale już dużo jest. O, tu jest właśnie ciekawe, że Ostatnia kawa popołudniowa. A, bo to są przepisy, no. Jeszcze tutaj dwóch przepisów nie mam zrobionych. No i 12. poziom. W tej chwili jeszcze mogę odebrać właśnie to. Ja sobie tutaj wyciągam, łączę i chowam, bo to na razie nie jest tak potrzebne. I czekam, aż mi wypadną takie ametysty, pojedynczy ametyst, żeby sobie połączyć, żeby mieć może jeszcze kolejny, jeszcze większy do odebrania, bo tutaj, czekajcie, gdzie to się przechodziło? A, do książki. Że tutaj w sumie można nazbierać nawet taki duży, duży ametyst. Ten by było najlepiej otworzyć. Najkorzystniej. A ja na razie mam tylko taki malutki, nie? No, ale jest czasu dużo, ponad tydzień na to, tak więc może jeszcze nazbieram. No, ale to nie jest ten film, co ostatnio nagrałem, taki długi. To miał być krótki film, tak więc nie będę zużywał w tej chwili te 150 energii, to będę sobie grał już sam. I oczywiście tyle. Mam nadzieję, że filmik się oczywiście podobał. To zostawcie łapkę pod filmem. No i cześć. Pa.